Witam Was w kolejnym odcinku raportu z frontu, gdzie omówimy sytuację frontową w wojnie rosyjsko-ukraińskiej. Z góry przepraszam za utrudnienia pod poprzednim materiałem. Mój montażysta nie zareagował w porę i nie usunął muzyczki z pierwszej minuty filmu. Na dniach pojawi się już raport specjalny o tym, jak zima wpłynie na działania na froncie i o chorobach frontowych, więc warto obejrzeć. Mówię tutaj ze względu na to, że wiem, że na pewno ten materiał będzie oglądało parę tysięcy osób, więc zachęcam do oglądania. Więc przechodzimy na odcinek chersoński. Ostatnim razem właśnie na tym odcinku, jak, o tym odcinku jak mówiłem, to się trochę zagłuszyło, ale tak, oczywiście nie jest nowością, że Chersoń jest ostrzeliwany. Też oczywiście miejsca tutaj takie jak Mikołajów czy Krzywy Róg ostatnio był ostrzeliwany, szczególnie infrastruktura energetyczna. Rosjanie wycofa- tak jak wycofali się piętnaście dwadzieścia kilometrów od Dniepru, tak nadal tam stoją. Oczywiście tych jednostek nie jest dużo, też po stronie ukraińskiej tych jednostek też nie jest dużo, bo większość zostało przetransportowane do odwodu, gdzie oddziały odpoczywają, a Rosjanie częściowo przetransportowali swoje jednostki pod Bachmut, gdzie też posłali je Ukraińcy. Być może też posłali je pod Kreminną Ukraińcy, część z tych odwodów, ale możliwe, że to było dokonywane, dokonywane te uderzenie siłami, które tu już były. A więc tak, większość odwodów ukraińskich siedzi w Dnipro, rosyjskie siły siedzą gdzieś na, głęboko na zapleczu. Oczywiście kierunek zaporowski impas, nic się nie dzieje. Rosjanie znowu klepią o zbliżających się uderzeniach. Też Ukraińcy prawdopodobnie przygotowują się pod jakieś większe działania ofensywne, które być może będą w grudniu, styczniu, aczkolwiek nie mamy pewności, czy tutaj te uderzenia się odbędą, czy może na kierunek Starobielska i Siewierodoniecka, ale ja bardziej obstawiam tutaj kierunek Tokmak, Połochy, Melitopol. W tym tutaj trójkącie pójdą. Dodatkowo, jak już tutaj jesteśmy, warto wspomnieć, że przeciekły, że przeciekła umowa między Ukraińcami a Rosjanami, że Rosjanie mieli opuścić Energodar, który jest okupowany przez Rosjan od dobrych paru miesięcy, prawie od początku wojny.
Znajduje się w nim oczywiście elektrownia, jedna, największa elektrownia atomowa na Ukrainie. Nie wiadomo, czy jeszcze nie wiadomo, albo przynajmniej ja nie wiem, czy Ukraińcy mieliby tutaj wkroczyć, czy to by miała być ziemia niczyja, czy miałaby to tutaj oddziały międzynarodowe, tutaj możliwe, że oddziały O N Z-u mogłyby wkroczyć, czy coś takiego, ale na razie nie wiadomo jeszcze, co z Energodarem się stanie. Oczywiście jeszcze, jeszcze Ruscy nie uciekli z Energodaru, jeszcze wciąż tam stacjonują. Oficjalnego oświadczenia co do tej umowy nie ma. Ja na razie y, przypuszczam, co może stać się z tym obszarem. Na razie nic nie wiemy. Obyśmy się jak najszybciej dowiedzieli, co z tym jest i oby te przecieki się sprawdziły, bo to jest bardzo dobra informacja. Na kierunku donieckim oraz wuhłedarskim. Pawliwka, sytuacja niezmienna. Rosjanie szturmują na centrum, ale nie mogą uzyskać przełamania ze względu na to, że Ukraińcy mają dobrą umocnioną pozycję w Wuhłedarze, skąd ślą ogień artyleryjski i centrum Pawliwki jest pod ogniem artylerii ukraińskiej, jak i rosyjskiej, przez co Ukraińcy nie mogą wyprowadzić kontruderzenia. Nowa Mychaiwka, Marinka raczej bez zmian. Marinka jest pół na pół pod kontrolą Rosy, pod, pod kontrolą rosyjską i ukraińską. Prawdopodobnie Ukraińcy mieli jakieś drobne kontruderzenia przeprowadzić, ale co do tego nie mamy jeszcze stuprocentowej pewności. Pod Perwomańskie, Wodiane i Opytne front zamarł. Opytne całe rosyjskie, Wodiane połowicznie, południowa część zajęta, opanowana przez Rosjan. Południowa, południową trzymają Ukraińcy, a w, w Perwomańskie Rosjanie uchwycili przyczółek w południowo-wschodniej części miejscowości. Tutaj oczywiście Rosjanie wykonali kilkanaście uderzeń na Awdijiwkę w celu okrążenia od Opytne, Wodiane oraz od północy i na samą Awdijiwkę. Jednakże jak na razie zapowiada się na to, że te próby Rosjanie zaniechali ze względu na duże straty wśród swoich żołnierzy.
Pod Bachmutem sytuacja jest w miarę ustabilizowana. Rosjanie zajęli Kurdumiwkę, Ozariwkę, najprawdopodobniej Dibrowę i jak na razie utrzyma, u, utrzymują swoje pozycje w tych miejscowościach i nie mogą przejść naprzód, bo Ukraińcy zatrzymali się na linii kanału. O Opytne i o Iwanhrad trwają walki. Widzieliśmy ostatnio materiały potwierdzające obecność ukraińską w Opytne. O Iwanhradzie za dużo nie wiemy, aczkolwiek raczej jest przynajmniej częściowo pod kontrolą rosyjską. Widziano też ostatnio, ostatnio widziałem też na Twitterze, pojawiło się wpis Rosjanina, który stał przy tabliczce z, przekreśle-, z przekreślonym Bachmutem, czyli Rosjanie gdzieś wdarli się na terytorium admi-, administracyjne Bachmutu. Nie było wid- widocznych zabudowań, więc do zabudowań nie wkroczyli, ale na teren, administro-, na teren Bachmutu prawdopodobnie częściowo malutki przyczółek w samym Bachmucie mogli Rosjanie utworzyć. Co do drogi, tutaj Rosjanie mieli ją nie prze-, jeszcze nie przeciąć. Ukraińcy mieli odeprzeć atak w rejonach stacji paliw, ale do samej stacji paliw Rosjanie prawdopodobnie nie doszli. W Sołedarze i w Bachmuckie sytuacja jest niezmienna. Nadal Rosjanie szturmują, aczkolwiek bardziej skupiają się na samym Bachmucie oraz na terenach na południe od Bachmutu, a na e, Sołedar i Bachmuckie raczej e, powiedzmy te uderzenia są e, nadal wykonywane, ale Rosjanie dla Rosjan priorytetem jest Bachmut. Też słyszało się o tym, że Ukraińcy niby mieli uderzyć spod samej Gorłówki. Spod samej Gorłówki i mieli zająć tutaj, mieli tutaj podejść lekko do drogi i mieli też odeprzeć na dwa kilometry o tutaj w tych rejonach Rosjan od samego terytorium Bachmutu. Te informacje są niepotwierdzone, na razie nie możemy o nich jeszcze nic, znaczy w sumie to powiedziałem wam o tej informacji, ale ta informacja nie jest w żaden sposób jeszcze potwierdzona.
Dobrze, tutaj mamy Biłochoriwkę oraz y, Jakobliwkę, które są... Y, Jakobliwka raczej jest ukraińska, Rosjanie utrzymują przyczółek po drugiej stronie drogi. Spirne zostało obronione, jest dalej ukraińskie. A Ukraińcy zatrzymali uderzenie na Biłochoriwkę, odparli te uderzenia, ale dzieje się tutaj ciekawie pod Kreminną. W okolicach samej Kreminnej, od Ploszczanki po Dibrową, Ukraińcy przeprowadzają dość obszerną, dość obszerne działania kontrofensywne. Czernopopiwka miała zostać zajęta. Co do Żytliwki, nie mamy tutaj pewności, ale działają tutaj prawdopodobnie jednostki y, S O F u, y, jednostki specjalne. Y, a co do regularnych wojsk, na razie jeszcze nie mamy tutaj pewności, aczkolwiek na pewno, aczkolwiek może być ona już opanowana przez Ukraińców. Czerwonopopiwka jest w pełni zabezpieczona. Zobaczymy, czy Ukraińcy utrzymają kontrolę nad tą miejscowością. Oczywiście wraz z tym, jak zajęli Czerwonopopiwkę, to przecięli drogę P sześćdziesiąt sześć. Przecięcie drogi P sześćdziesiąt sześć niesie za, i czerwono, czer, Czerwonopopiwki niesie za sobą utracenie bardzo ważnego punktu, punktu obrony na e, linii umocnień rosyjskiej i jeśli Ukraińcy utrzymają Czerwonopopiwkę, to może przynieść to e, jedynie negatywne skutki dla armii rosyjskiej. Po prostu to jest miejscowość, na której utra- utratę Rosjanie nie mogą sobie pozwolić. To jest jedna z największych miejscowości właśnie na ich linii obrony i utracenie Czerwonopopiwki będzie i utrzymanie na, na niej kontroli będzie równoznaczne z tym, że linia obrony na drodze P sześćdziesiąt sześć, a tym samym Swatowo, będzie zagrożone i Rosjanie będą musieli się z tych miejscowości wycofać, a już szczególnie być może z Kreminnej, która znajdzie się w półokrążeniu. I duża część dróg zaopatrzeniowych zostanie odcięta. A, i jeszcze też warto wspomnieć o tym, że Dibrowa też została przejęta przez Ukraińców. Jeszcze nie mamy za bardzo potwierdzeń, więc na razie jest zaznaczona na szaro, ale raczej jest już kontrolowana przez Ukraińców i Ukraińcy już podchodzą pod same zabudowania Kreminnej.
Pod Swatowem sytuacja jest ustabilizowana, nic się nie dzieje. Na, w obwodzie charkowskim też za bardzo nic się nie dzieje. Tutaj sytuacja jest stabilna. Warto wspomnieć też o wybuchach na terenie Rosji. W nocy Ukraińcy mieli ostrzelać ważne bazy wojskowe na terenie Rosji. I tutaj jedną z tych baz jest na przykład baza w Engels, w, pod Saratowem, w której miały stacjonować bombowce Tu dziewięćdziesiąt pięć. Rosjanie potwierdzają to, że Ukraińcy, Ukraińcom udało się unieszkodliwić e, dwa myśli, dwa, przepraszam, bombowce. I tutaj kolejną bazą, na której znajdują się bombowce, bombowce strategiczne armii rosyjskiej, jest Riazań. I tutaj miało, baza wojskowa w Riazaniu miała zostać ostrzeliwana przez Ukraińców. Straty rosyjskie tutaj są nieznane. Aczkolwiek wiemy, że te dwa ataki na Engels dwa, na lotnisku Engels dwa i w Riazaniu e, miało spowodować to, że Rosjanie poderwali swoje myśliwce. Poderwali prawdopodobnie czternaście myśliwców, no i zaczęły się najbardziej intensywne od początków nalotów na infrastrukturę energetyczną e, ostrzały ukraińskich miast. Ostrzelano między innymi Kijów, też doszło, też rakiety doszły do Lwowa, Tarnopola, w Krzywym Rogu też prawdopodobnie są duże uszkodzenia, duże uszkodzenia infrastruktury energetycznej. Na pewno do Charkowa dotarło, pod Kijowem. Oczywiście nie ma co się dziwić, tak jak zwykle obrona przeciwlotnicza jest najlepiej przygotowana i najlepiej sobie radzi z tymi ostrzeliwaniami. Trzeba też pamiętać o tym, że Ukraińcy dostali, Ukraińcy dostali dwa systemy, dwa systemy niemieckie NASAMS, sześć kolejnych jest w drodze, więc obrona przeciwlotnicza ukraińska się ciągle wzmacnia. Też prawdopodobnie Rosjanie mieli przeznaczyć dość spore fundusze na, na te systemy przeciwlotnicze, które miały, które będą zakupio-, zakupione przez Ukraińców. Oczywiście nie te sześć, tylko te kolejne, kolejne jeszcze systemy NASAMS. Na froncie działo się stosunkowo dużo jak na ostatni czas, jak na Warunki, które panują obecnie nad Ukrainą, temperatury na razie jeszcze są powyżej zera w dzień, w nocy już są grubo poniżej zera. Warunki powoli będą zaczynać sprzyjać prowadzeniu ofensyw. Już taka, taki początek jakiejś drobnej, drobnego działania ofensywnego ukraińskiego zobaczyliśmy pod Kreminną. Też rosyjskie działania ofensywne na południe od Bachmutu mogliśmy zaobserwować w ostatnich dniach, więc front donbaski, jak widać, aktywizuje się i najbliższe dni mogą być coraz ciekawsze, szczególnie na kierunku pod Kreminną. Czym jestem trochę zdziwiony ze względu na to, że warunki pogodowe jeszcze nie są najlepsze. Za około tydzień, dwa tygodnie warunki mają być w miarę dobre do prowadzenia operacji, więc za te dwa tygodnie spodziewam się rozpoczęcia już jakichś poważniejszych działań ofensywnych. Jak na razie są to takie zalążki tych działań, jak na razie dopiero to się zaczyna. Na, na razie jeszcze jest stosunkowo spokojnie, ale niedługo zacznie się znowu kolejna ofensy-, dzia-, kolejne działania ofensywne. Znowu front może się zaktywizować, więc czekajmy na wieści o ukraińskich ofensywach i rosyjskich ofensywach. Oczywiście mówię o ukraińskich ofensywach, na pewno ukraińska ofensywa się odbędzie. Poczekajmy te dwa trzy tygodnie i myślę, że coś powinno się zacząć poważnego dziać. Tymczasem dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji oraz zaglądania do karty społeczność i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym raporcie specjalnym. Do zobaczenia i do widzenia.